Cześć wszystkim! Dzisiaj mamy taki mały miks i w miksie się znajduje ekstra pensja, szczęśliwe linie, podkowa szczęścia i królewska gra. Zaczniemy od królewskiej gry. Pierwsza jest z numerkiem osiemdziesiąt dwa i drapiemy. Musimy znaleźć brylant. Pierwsza to moneta. Drugie to kolczyki. Złoto. Nie zawsze złoto, co się świeci. Moneta. Worek. Kufer i garnek. Zdrapeczka przegrana. Druga zdrapeczka. Też królewska gra z numerem osiemdziesiąt jeden. Mamy garnek, perła, moneta, bransoleta, garnek, moneta i bransoleta. Obie przegrane. Drapiemy dalej. Ekstra pensja. Zdrapujemy liczbę z numerkiem siedemnaście. Mamy zero jeden, trzynaście. Ciekawe, czy będzie szczęśliwa, czy nie. trzydzieści trzy i dwadzieścia cztery. I teraz moje liczby. trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, osiem, jedenaście, dwadzieścia dwa, następna piętnaście, trzy, osiemnaście, szesnaście i ekstra pensja. Zdrapeczka przegrana. Następne są szczęśliwe linie. I zdrap z numerem dwadzieścia jeden. I co tu mamy? Dzwonek. Jest dzwon.
Dwa razy. Następne jest winogrono. Mamy raz i dwa. Gdzieś jeszcze jest winogrono? Nie, więcej nie ma. Następne jest serce. Mamy tutaj jedno i więcej nie ma. Kolejne mamy gruszka. O, jeszcze winogrono. Przeoczyłem jedno. A szukałem gruszki. Gruszeczka, gruszeczka, gruszeczka. Gruszeczki nie ma. Następna to tęcza. I mamy linię. Jedną. I tęczy więcej nie ma. Następne to księżyc. Księżyc, księżyc. Jest tutaj raz. I więcej nie ma. Kolejny symbol to truskawka. Truskawka też jest. Raz i dwa. Mamy dwie truskaweczki. Następny symbol to diament. Pierwszej nie ma, tu nie ma. Nie ma diamentu. Następny symbol to ananas. Mamy raz i więcej nie ma. O, tęczę chyba mi się wydaje, że miałem. A jest tęcza. Jedną ominąłem. Następna to kości. Mamy tu raz. Słonik. Mamy jednego słonika i tu drugiego. Następny symbol to biedronka. I biedronek nie ma. Kolejne to śliwka. Jak śliwka w kompot i mamy dwie śliweczki.
I tu kolejną śliwkę. Ładnie idzie. Zobaczymy, czy jeszcze jakaś więcej będzie linia. Pomidor. Następny to tref. Tref jest tu raz. Nie ma więcej. Kolejny symbol to słońce. Słońce, słońce. Kolejny tu słoneczko. I podkowa. Podkowę mamy. Raz. Następne to jabłko. Mamy jedno tutaj. Więcej nie ma. Następne to klucz. Mamy jeden klucz i drugi klucz. Następne to garnek. Sakwa, sakwa, ale garnka. Mamy tu garnek. Następny symbol to banan. Banana nie mamy. I ostatni to pik. Pik mamy tu. Ale mamy tak i tak jedną linię. Jedną linię z ten. Odkryjemy wygraną. Wygrana to sześć złotych. Zdrapeczka się pomnożyła. Litery kontrolne to A A. Ładnie. I kolejna linia z numerkiem dwudziestym. To jest korona. Jedna korona. <clears throat> Drugiej nie ma. Następne to śliwka. Jest tu jedna. <clears throat> Śliwek nie ma. Musimy przejrzeć. Pik, pik, śliwka, śliwka, śliwka. Nie ma śliwki. Następny to jabłko. Mamy to jedno. Nie ma więcej. Ananas. Mamy jeden tu ananas. Więcej nie ma. Następny symbol to księżyc.
Nie ma więcej. Następne to serce. Mamy jedno serce i drugie serce. I nawet trzecie się znalazło. Kolejny to wiśnie. Wiśni nie ma. I mamy cytrynę. Cytryna jedna tu. I tu są kolejne cytrynki. I mamy słonika. Ale słonika, słonika nie mamy. Ciekawe, czy przyniesie szczęście słonik. Dzwonek. Dzwonek, dzwonek. Nie ma dzwonka. Następne tęcza. Mamy jedną tęczę i nie ma więcej. Kolejny symbol to krab. Kraba nie ma. Następny to słońce. Jest jedno i jest drugie. Następny symbol to złoto. Diament. Mamy jeden. I tu kolejny. I diamentów więcej nie ma. Następny symbol to truskawka. Jest tu truskaweczka. A zapomniałem chyba powiedzieć, zdrapka z numerem dwadzieścia. I mamy biedroneczkę. Biedroneczka jest tutaj. Jedna. I następna to gruszka. W pierwszym tu nie ma, w tym też nie. Tu jest gruszeczka jedna. Tu jest kolejna gruszeczka. I więcej nie ma. I następny symbol to gwiazdka. Gwiazdka jest jedna tu, druga tu, trzeciej nie ma. Następny to kwiatek. Mamy tu kwiatek. O kurde, tu kwiatek, tu kwiatek. Się podrapało. A ciekawe, czy jakaś linia będzie.
Tu mamy garnek. I mamy linię. Tu mam jeden garnek, tu mam linię. I ostatni symbol to winogrono. I winogrona nie widziałem, ale mamy linię. Jest tutaj. I drapiemy i mamy piętnaście złotych. Ładnie. Mamy N N. Tu mamy numer. Wszystko chyba podrapałem. Tak. I jesteśmy na razie do plusie. Ładnym plusie, bo już mamy dwadzieścia jeden złotych. I ostatnia zdrapeczka. I z numerem siedemnaście. Miałem już jakąś siedemnastkę gdzieś, coś kojarzę. A, ekstra pensja była, siedemnastka była pechowa. Zobaczymy, jak szczęśliwa podkowa. dwadzieścia dziewięć, osiem, dwadzieścia cztery i dwadzieścia dwa. dwadzieścia sześć nie ma. czternaście nie ma. siedemnaście nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. trzydzieści dwa nie ma. dwadzieścia pięć obok. dziewiętnaście nie ma. jeden nie ma. dwadzieścia osiem obok i ostatnia cztery. Akurat podkowa nie była aż tak szczęśliwa, ale nie ma co narzekać. Gdzieś tu są litery kontrolne. W tej zdrapeczce jest to ciężko znaleźć. Bo są ładnie zakamuflowane gdzieś z boku. Ale mamy W, W L. Ta zdrapeczka jest przegrana, ale nie ma co narzekać. Obie szczęśliwe linie przyniosły dużo szczęścia, bo aż dwadzieścia jeden złotych. Fajnie, cieszymy się. Można tak drapać dalej. Na zdrapeczki wydałem dwadzieścia i dwadzieścia jeden przyniosły. Jesteśmy złotóweczkę na plusie. Fajnie. Dzięki serdecznie za oglądanie, za komentowanie i subskrybowanie. Dzięki, cześć!